Aha, ludzie, już dobra, już sobie przypomniałem. Trzeba tego fotografa wyeliminować. Znaczy, no nie wyeliminować, znaczy po prostu go uśpimy, tylko nie wiem, czy mamy czym. No, mamy. Nie wiem, czy dobrze do niego idę, ale chuj. Ale żem spieprzył, wczytajmy grę. I to już teraz bez was zrobię. O, dobra, już. Mhm. Już mu to wziąłem. I tak, musimy teraz do studia właśnie się udać. Chyba, tu gdzieś winda chyba była. Chyba. Ja cię pieprzę. Ukradnie, ukradniemy to, tą kasetę jeszcze i sobie po prostu uciekniemy. Kurde, no nie tu znowu. Ja cię pieprzę. Tu jest kibel. Znaczy, kibel? Nie, schody, a. No dobra. Ja pierdolę, zaraz kurwicę dostanę, no. Zejdźmy sobie tu i poszukajmy tej popierdolonej windy. My jesteśmy gdzie, parter? No fajnie. Nie ma nigdzie windy, no. O. Dobra, i tędy sobie dojdziemy. To właśnie w Hitmanie jest czasem wkurwiające i to ostro. Sobie jeszcze zapiszmy na wypadek jakiegoś, jakiejś pomyłki. Okej, dobra. Gdzie tu teraz to leżało? Fuck, ta kaseta, gdzie ona była? O, tu jest. No.
I już możemy uciec, tylko czekajcie, bo ktoś mi spami. No i dobra, i więc, więc już sobie możemy uciec w sumie. I to zrobimy. O, i nawet winda, super. Wezwij windę od razu na górze, super. Parter. Możemy też uciec tym, tym smi, szmi, tym, tym helikopterem, niech będzie. E, tak, tak myślę przynajmniej, ale po prostu łódką sobie ten. Tylko nie wiem, którędy teraz wyjść. Tędy nie. Więc chyba tędy. Ja pierdolę. No widzicie, jakie to jest wkurwiające. Zamiast prostych pomieszczeń to dali jakieś popierdolone chuj wie co i... No i kurwa mać. Ja pierdolę, no. Gdzie jest to spierdolona winda? Aż taki kawał się przewracać, no. To dobra, to idźmy sobie. Tu gdzieś ta cholerna winda powinna być. O. Tutaj będzie. Ale w sumie nią nie zjedziemy tam na dół, więc... Hmm, no nie wiem. No bo tutaj nie zjedziemy. Helipad. W helipadzie chyba też uciekniemy nim, ale... Dobra, już pierdolę. Czemu ty mnie gonisz, stary? What the fuck? Wód, czemu oni mnie ten? Nie wiem, ale spieprzamy. Hm. Tylko ja wziąłem... Nie, dobrze. <laughs> Wszystkich mordujemy. Poniekąd o to chodzi, ale... O, i dobra. Bo mogliśmy jeszcze tą motorówką czy coś ucieknąć. Uciec znaczy się, no.
O, i tutaj mamy... O, dosyć teraz te statystyki mamy namieszane, ale cóż. Kasownik. O, dosyć słaba ranga, ale już trudno. No nic. Kasownik znowu zabija. Także zapiszmy sobie. I zobaczymy się jak, jak zwykle w kolejnych odcinkach. Pa, pa.
Welcome to Mississippi, forty-seven. A local gang known as the Gators handles the distribution of drugs up and down the Mississippi.
Mhm. Tak, musimy zabić Skipa Muldona. Aha, i witam wszystkich, no.
The Gators move their merchandise on a tourist riverboat.
E, zabij z sześciu gangsterów, odzyskaj zdjęcia, ucieczka szalupą.
Our client wants you to shut them down. Your job is to eliminate the six Gator crew members and their boss.
Wybór broni. Nie wiem.
The client also wants any documents you find in the boss's safe, which is somewhere on the upper deck.
Albo doskonale, inne wyposażenie. Co my tu mamy w ogóle? Małe zwiększenie energii życiowej.
The Gators stay in their private area on the top two decks of the ship. Access to that area is limited. We have no other information. Keep up the good work, forty-seven.
Hmm. Z tym wytrychem to jest w sumie, bo reszta to jest po prostu bezużyteczna moim zdaniem. E, także no, ten, a co jeszcze możemy do tego pistoletu na przykład dać? Zmniejsza odrzut, amunicja poddźwiękowa. Dodatkowe magazynki, celownik laserowy, nie wiem po co niby. Dwa pistolety, <laughs> podwójna radocha, ta. Wow. No nic. Nie będziemy w sumie... Broń standardowa. Ona wystarczy, ale weźmy sobie to. A weźmy sobie. O, i tak właśnie. Tutaj pamiętam, że też było coś takiego, że na początku już można było zabić jeden cel i to szybko. Chyba tutaj to było. O, właśnie tu.
What's that sound?
Aj, tylko już idzie ten koleś. O, no właśnie, tak. I wypadek. Super. I już mamy jednego na sześciu rozwalonych. Zapiszmy sobie grę.
Tak to byśmy go musieli innym razem rozwalić. Tutaj już mamy ich. Nie wiem, czy najpierw zabić tych gangsterów, czy najpierw pozabijać... Czy najpierw pozabijać e, tego głównego kolesia. No nie wiem w sumie, których najpierw. Tam nie wchodźmy, tam nie możemy być, z tego co pamiętam. O, tutaj sobie przeskoczmy, właśnie. Która jest godzina tak w ogóle? dziewiętnasta... Już dziewiętnasta? Wow. Przed chwilą była trzynasta, ciekawe, <laughs> że się tak wyrażę. <clears throat> No właśnie, tutaj mamy tak. Tutaj sobie pobiegnę, bo... A tu też nie możemy być już. Aha, no fakt, te... Dobra, uciekaj. Tylko mam nadzieję, że nam nic nie zrobią, bo... Teraz ich w sumie możemy zabić. Moglibyśmy ich zabić z pistoletu z tłumikiem i po prostu potem ich tam zrzucić. Także nie wiem, czy sobie tak nie zrobimy w sumie. Tylko już strzelali, także nie wiem, czy... Nie, jednak sobie... W... Chociaż... Chyba nic nie powinni ten. Tylko nie wiem, bo... Znaleziono ciało. Ale to nie te ciało, tylko... Tam, tamtych ludzi, tamtego, co, co go zrzuciliśmy, no nie? Ale wiecie co, wczytajmy sobie jednak, bo... Wiem, że w sumie mógłbym grać, ale miałem już ten, także... What the fuck? Czyż on powinien nie żyć? A mamy jedną część, dobra. Sorry, pogubiłem się. No tak, tam nie możemy właśnie być i... Nie, i właśnie, kogo idziemy najpierw zabić, że się to tak wyrażę? Bo jak idziemy najpierw tego kapitana, to, to, to... Wód, co on taki gruby? To jest ona. E, to musimy ubranie kelnera najlepiej znaleźć, bo tak to nic nie zrobimy. Właśnie ubranie kelnera.
Mm, a może najpierw w sumie ich zabijemy? Gdyż to będzie trudniejsze, a, a ten... I więcej nam zajmie czasu. Zapisywanie, dobra. Nie pamiętam tylko, jak tutaj by ich tutaj wziąć. Kurde, jakie zdanie. Tak, żeby nas nie zobaczyli, T P. Jakby ich tu zabić? Hmm, no nie wiem, nie wiem.